Pan Jerzy Kukuczka, nasz znakomity himalaista, między innymi za zdobycie wszystkich ośmiotysięczników świata odebrał ten oto srebrny order olimpijski, przyznany panu na wniosek naszej redakcji przez Międzynarodowy Komitet Olimpijski. Panie Jurku, sądzę, że ten właśnie order olimpijski w pańskim domu będzie miał poczesne miejsce wśród innych pańskich pamiątek.
Tak, zastanawiam się, gdzie go umieścić, bo moje mieszkanie jest coraz ciaśniejsze, ale jest to powód, żeby zmienić mieszkanie. Wróciłem z wyprawy w listopadzie, początek listopada. Miałem wiele spotkań w Austrii, we Włoszech. Miałem wiele spotkań organizacyjnych związanych z poprzednią wyprawą i z następną wyprawą. Również spotkań z publicznością.
A jak najbliższe tygodnie?
A w górach ostatnio byłem niestety w Istebnej, w małych górach, ale bardzo, ale bardzo miłych mojemu sercu.
To już tylko rekreacyjnie. A jakie plany na najbliższe? Przypuszczam, że Himalaje, choć zdobył pan w nich niemal wszystko, co było do zdobycia, ciągną.
No nie, właśnie wcale nie jestem przekonany, że zrobiłem w nich wszystko, dlatego też nie wyobrażam sobie w tej chwili życia bez Himalajów. Organizuję wyprawę, kolejną wyprawę na Kanchenjungę. Będzie to rejon Kanchenjungi. Oczywiście będę się starał zrobić nową drogę. Będę się starał zrobić może trawers wszystkich szczytów. Z tym, że czekam na wyniki sezonu w Himalajach, sezonu wiosennego.
Dziękuję panu serdecznie. Jeszcze raz chciałbym pogratulować tego właśnie srebrnego medalu olimpijskiego, a państwu jeszcze raz pokazać, jak on właśnie wygląda.
Dziękuję bardzo.